Dzień dobry, witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na sałatkę warstwową z krakersów z szynką i żółtym serem. Zapraszam. Do naszej sałatki będziemy potrzebować 4 jaja ugotowane na twardo, 150 g żółtego sera, 150 g, ja tutaj mam krakowską, Wy możecie użyć każdej dowolnej szynki, 220 g świeżego ogórka, por, biała część, 2 łyżki majonezu, 6 łyżek jogurtu naturalnego, szczypiorek do posypania, sól, pieprz i ja tutaj mam jedno opakowanie krakersów. Majonez łączymy z jogurtem. Dodajemy sól, pieprz, każdy według swojego uznania. I wszystko dokładnie mieszamy. Robimy sobie taki sos. Okay. Naszą wędlinę będziemy ścierać na tarce o grubych oczkach. Następnie nasz ser też ścieramy na tarce o grubych oczkach. Nasz świeży ogórek też będziemy ścierać go na tarce o grubych oczkach i później trzeba będzie odsączyć od niego wodę. Kładę sobie ogórek na sitku drobnym i po prostu sobie tak dociskam i zostawiam go w ten sposób, niech sobie ta woda ścieka. Następnie nasz por rozkrajamy na pół i kroimy w półksiężyce, drobniutko. Por dodajemy do szynki.
Odsączony ogórek łączymy razem z naszym startym serem. Do ogórka i sera dodajemy 3-4 łyżki naszego sosu. Wszystko dokładnie mieszamy. Po wymieszaniu odstawiamy sobie na boczek. Teraz to samo robimy z naszą szynką i porem. Również dodajemy 3 łyżki sosu i dokładnie mieszamy. Po wymieszaniu szynki z porem również odstawiamy sobie na boczek. Żółtka oddzielamy od białek. Ugniatamy sobie delikatnie je widelcem. Rozprowadzamy na tak. Tak, myślę, że wystarczy. I łączymy je z pozostałym sosem i mieszamy. Odstawiamy na boczek. Teraz zajmiemy się przygotowaniem już sałatki. Układamy sobie krakersy na dno. Wykładamy. Naszą pierwszą warstwą, którą będziemy wykładać na krakersy, jest ser z ogórkiem. Wykładamy sobie, wrzucamy. Za chwilę sobie wszyściutko wyrównamy fajnie.
Układamy następną warstwę krakersów. Naszą następną warstwą jest szynka z porem. Ok, gotowe. I teraz kolejna warstwa, już ostatnia krakersów. Teraz na samą górę wykładamy nasze żółtka zmieszane z sosem. To już jest nasza ostatnia warstwa. Ok. I wszystko sobie dokładnie wyrównamy.
Na górę naszej sałatki tarkujemy na grubych oczkach nasze białko i górę naszej sałatki posypujemy obficie naszym szczypiorkiem. I to wszystko już jest gotowe. Przechowujemy w lodówce około godziny, tak żeby nam krakersy się zmiękczyły. I to będzie już gotowe do podania. Za godzinkę pokażę Wam, jak wygląda nasza sałatka. Dla Was to będzie sekundka, a dla mnie godzinka. Po godzinie wyjęłam naszą sałatkę z lodówki. Tak wygląda. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną po raz kolejny. Życzę Wam smacznego. Jeśli Wam się podobało, postawcie mi lajka, zasubskrybujcie mnie, napiszcie mi jakiś komentarz. A tymczasem do zobaczenia następnym razem. Pa!